Zdewastowano pomnik ksiądz Popiełuszki USA. Zdewastowano pomnik księdza Jerzego Popiełuszki w Nowym Jorku. Zdewastowano pomnik księdza Jerzego Popiełuszki na Greenpoincie w Nowym Jorku. Na głowę wyrzeźbionej postaci założono czarny worek, z którego wysypały się śmieci. Policja wszczęła w tej sprawie śledztwo. Konsul generalny RP w Nowym Jorku Adrian Kubicki nazwał zdarzenie przykrym aktem wandalizmu. Akta dewastacji pomnika księdza Popiełuszki na Greenpoincie trafił dziś na pierwsze strony gazet w kilku lokalnych mediach, napisał w czwartek na Twitterze konsul generalny RP w Nowym Jorku Adrian Kubicki. Za opisanie sprawy dyplomata podziękował takim mediom jak News 12, New York Daily News, Radio Rampa, Nowy Dziennik. To edukacyjny moment dla nas wszystkich, by poznać znaczenie symboli, które nas otaczają, napisał konsul Kubicki. Wydział do Spraw Przestępstw z Nienawiści nowojorskiej policji poinformował na Twitterze, że prowadzi intensywne śledztwo w sprawie wandalizmu pomnika Jerzego Popiełuszki, polskiego księdza zamordowanego w 1984 roku za działalność w Solidarności. Jesteśmy świadomi znaczenia, jakie ma to dla lokalnej Polonii, napisano. Za wszczęcie dochodzenia w sprawie tego przykrego aktu wandalizmu podziękował konsul Kubicki. Pomnik Popiełuszki na Greenpoincie jest ważnym punktem orientacyjnym dla polskiej społeczności w Nowym Jorku, mieście stojącym na straży tolerancji i wolności. Ksiądz Popiełuszko walczył o te wartości przez całe swoje życie, napisał na Twitterze polski dyplomata.